Właśnie jesteśmy w podróży górnośląskimi kolejami wąskotorowymi. Siedzimy sobie w wagonie restauracyjnym typu Wars. Nalewam tutaj właśnie komendantom trasy, rozlewamy herbatę.
To ja rozumiem, to jest wagon, nie?
Witam bardzo serdecznie wszystkich. Aktualnie kolej wąskotorowa jest sporą atrakcją turystyczną w regionie. W sezonie letnim prowadzi rozkładowe pociągi ogólnodostępne z centrum Bytomia do Miasteczka Śląskiego nad zalew Nakło-Chechło. Pociągi te cieszą się sporą popularnością wśród mieszkańców, wśród turystów. Jest to najstarsza nieprzerwalnie czynna kolej wąskotorowa na świecie o rozstawie toru 785 mm. Pierwsze odcinki tej kolei powstały już w 1853 roku. Można jak najbardziej zwiedzić naszą parowozownię, zobaczyć zabytkowy tabor, przejechać się drezyną ręczną. Serdecznie wszystkich zapraszam.
Uwielbiam ją! Ona tu jest! I jedzie dla mnie!